Dzień dobry. Nazywam się Mira Białkowska i jestem autorką książek dla dorosłych i dla dzieci. Dzisiaj zapraszam zwłaszcza dzieci. Krótko powiem Wam o książkach, które napisałam dla Was i przedstawię Wam jedną bajeczkę w całości. Pierwsza książka, która powstała dla dzieci, to jest o instrumentach. Fraszki, czyli takie krótkie wierszyki o instrumentach. Pani Agnieszka Kazała zrobiła przepiękne rysunki do wszystkich tych książeczek. I tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają te instrumenty, ciekawych rzeczy o nich się dowiedzieć i można je pokolorować. Druga, też fraszki o kwiatkach. Podobnie jak tamta, są kwiatki do pokolorowania, są kwiatki, które poznacie, powąchać tylko się nie da. I można je o nich poczytać i je namalować. Trzecia, która się ukazała całkiem niedawno, to są zwierzęta. I podobnie jak w tamtych rysunki, ciekawostki takie o tych różnych zwierzętach i wasz udział. Jeżeli pokolorujecie te książeczki, to je dokończycie, bo są niepokolorowane, czyli jakby niedokończone. Dzisiaj zajmiemy się bajkami. Bajeczki babci Mireczki. To zbiór bajek, w których w tym zbiorku również są rysunki, ale tutaj można niektóre obejrzeć w kolorze. Na przykład jest taka bajka o tym, jak dziewczynki uratowały krasnoludka. I jest śliczny krasnoludek, chociaż płacze, bo zgubił się w lesie. Jest kolorowy, ale pani Agnieszka Kazała zostawiła wam drugi rysunek, ten sam krasnoludek, którego możecie pomalować. Jedną z bajek w tym zbiorku jest historia żółtej rękawiczki. A więc zaczynamy teatrzyk. W teatrze, no ale gdzie tu teatr? Tu jest nasza kurtyna. Podnosimy kurtynę. Taka zielona mała skrzyneczka, a w tej skrzyneczce mieszka bajeczka. Otworzymy.
O, zacięło się, ale poradzimy sobie. Dostałam od dobrej wróżki Alicji taką koronę, w której chodzić po mieście na ulicy nie wychodzę, no bo pewnie by się ktoś stukał w głowę. Ale na takie spotkania z dziećmi ta korona bardzo mi się przydaje. I mam również czarodziejską różdżkę. Ta skrzyneczka mała bajkę nam zabrała. Taka zielona mała skrzyneczka, a w tej skrzyneczce mieszka bajeczka. Czary mary, czary mary. Otworzymy tę skrzyneczkę i opowiem wam bajeczkę. Czy czary zadziałały? To się otworzyło. O, poszło. A więc teatrzyk otwarty. Historia żółtej rękawiczki. Pani Marta wyszła ze sklepu i jeszcze raz przyjrzała się nowym rękawiczkom. Spośród wszystkich, które obejrzała i przymierzyła, te podobały jej się najbardziej. Zrobiono je z miękkiej, żółtej wełny i udekorowano trzema kolorowymi guziczkami. Różowym, zielonym i niebieskim. Ja tylko zmienię okulary, bo w tych będzie mi lepiej. Ładniutkie i wyglądają na ciepłe, powiedziała pani Marta do siebie, nowa właścicielka żółtych rękawiczek. Chyba będę z nich zadowolona. I rzeczywiście były wygodne i przyjemnie grzały dłonie. Służyły pani Marcie przez całą długą, mroźną zimę. Bardzo je polubiła. Zima zbliżała się ku końcowi. Słoneczko coraz odważniej przygrzewało, przybywało ciepłych dni. Gdy robiło się cieplej, pani Marta rękawiczki zdejmowała i chowała do kieszeni. Ups, lewa jest nieposłuszna. Prawa grzecznie tam siedziała i cierpliwie czekała na moment, kiedy będzie ponownie potrzebna swojej nowej właścicielce. Lewą siedzenie w kieszeni bardzo nudziło. Wyglądała, wychylała się, a czasem nawet gdy ją coś bardzo zainteresowało, uciekała z kieszeni, by się temu dokładnie przyjrzeć lub przysłuchać. Świat wydawał się taki ciekawy.
A to sroka złodziejka zabrała coś komuś i z krzykiem uciekła. A to kot wdrapał się na drzewo i nie bardzo umiał z niego zejść. Poza kieszenią działo się tyle interesujących rzeczy. Kilka razy zdarzyło się, że tak się zagapiła, że pani Marta musiała po nią wracać. Pewnego razu zasłuchała się w śpiew ptaszka, który wyczuł nadchodzącą wiosnę i postanowił poćwiczyć nową piosenkę na jej powitanie. Śpiewał tak pięknie, że rękawiczka zapomniała o Bożym świecie i została. Pani Marta odeszła. Rękawiczka leżała i cieszyła się swobodą i wsłuchana w przepiękne ptasie trele. Och, jaki uroczy jest śpiew tego ptaszka i jaki piękny jest świat. Jest tu o wiele ciekawiej niż w kieszeni płaszcza, myślała uradowana. Ptaszek zaśpiewał jedną melodię, potem drugą, wreszcie przestał śpiewać i odfrunął. Zrobiło się cicho i nudno. Świat, który wydawał się tak bardzo interesujący, z minuty na minutę robił się coraz mniej ciekawy. A gdy ktoś na leżącą na ziemi rękawiczkę nadepnął i złamał jej zielony guziczek, przestało jej się to wszystko podobać. Gdzie jest pani Marta? Dlaczego po mnie nie wraca? Martwiła się rękawiczka. Jak długo będę tu jeszcze na nią czekać? Ale pani Marta nie wracała. Robiło się coraz chłodniej. Przechodzący obok ludzie spieszyli się i nikt na nią nie zwracał uwagi. Znów ktoś ją nadepnął, potem zaczął padać deszcz ze śniegiem i zrobiło się naprawdę nieprzyjemnie. Mokro, zimno, a na domiar złego zaczęło się ściemniać. Samotna rękawiczka leżała na mokrej ziemi i drżała. Sama nie wiedziała, czy bardziej z zimna, czy ze strachu. W kieszeni płaszcza pani Marty było sucho, ciepło i bezpiecznie. Była tam też jej siostra. A tutaj? I gdy przypomniała sobie, jakie milutkie ciepło dawała dłoń pani Marty, rozpłakała się.
Jej płacz usłyszał piesek. Przybiegł, obejrzał ją z zaciekawieniem, obwąchał, wytarmosił, wytarzał w błocie i porzucił. Stwierdził, że nie nadaje się ona ani do jedzenia, ani do zabawy i nie jest mu do niczego potrzebna. Zostawił ją i pobiegł do swoich spraw. Leżała więc rękawiczka i płakała coraz głośniej. Jej płacz usłyszał ptaszek. Przyfrunął, przekrzywił łepek i przyjrzał się jej z zainteresowaniem. O, jaka milutka wełna! Przyda się do budowy gniazda, bo przecież wiosna tuż, tuż. Spróbował dziobem wyciągnąć żółtą nitkę. Dziobał, szarpał, ale niestety. Zrobił tylko dziurkę, oderwał różowy guziczek, ale nitki nie udało mu się wyciągnąć. Zrezygnowany odfrunął. Brudna, mokra, dziurawa, zmarznięta, z jednym guziczkiem złamanym, z drugim oderwanym, leżała rękawiczka w błocie i ciemności i płakała coraz bardziej przerażona. Usłyszał ją kotek. Przybiegł, ale gdy stwierdził, że musiałby się do niej przedzierać przez błoto, nawet się nie zbliżył. Przecież nie będę się taplał w błocie, bo i po co? Zamruczał. Gdyby to był kłębek wełny, to co innego. Kłębek świetnie nadaje się do zabawy. Rękawiczka nie jest mi do niczego potrzebna. I kotek oddalił się. Tymczasem pani Marta pospacerowała po parku, zrobiła zakupy, a gdy już szła na przystanek autobusowy, zaczął padać deszcz ze śniegiem. Zrobiło się zimno. Sięgnęła do kieszeni po rękawiczki. Prawa była na swoim miejscu, a lewej nie było. Wróciła do parku, raz jeszcze przeszła całą trasę swojego spaceru. Rękawiczki nie znalazła. Gdzież ona się podziała? Jeśli się nie odnajdzie, będę musiała wyrzucić i tę prawą, pomyślała z żalem, zaglądając pod parkową ławkę, na której przysiadła podczas spaceru. Przechadzająca się obok starsza pani z pieskiem przystanęła i przyglądała się zaciekawiona. Czy pani czegoś szuka?
Tak, szukam żółtej rękawiczki. Nie widziała jej pani? Nie, nie widziałam. Będę musiała i tę wyrzucić. Szkoda, pomyślała raz jeszcze. Bardzo je lubiłam. Były miękkie, wygodne i takie cieplutkie. Wracając do przystanku, rozglądała się w poszukiwaniu kosza na śmieci. Gdy mijała błoto na chodniku, zauważyła, że coś się w nim żółci. Nie od razu ją poznała. Mokra, zabłocona, dziurawa, bez guziczka. Ale to była ona. Przyjrzała się jej z niedowierzaniem. Po co mi taki poszarpany brudas, pomyślała z niechęcią. Kupię nowe. Jednak gdy sobie przypomniała, jakie były śliczne i jak przyjemnie grzały dłonie, zrobiło jej się ich żal. Przemogła niechęć, wyjęła rękawiczkę z błota, zabrała ją do domu, wyprała ją, zaszyła dziurę i przyszyła nowe guziczki. Rękawiczka służyła jej jeszcze przez jakiś czas. Ale od tamtej pory już się nie gubiła. Ta przygoda wiele ją nauczyła. Drogie dzieci, w książeczce Bajeczki babci Mireczki oprócz tej bajki o żółtej rękawiczce znajdziecie jeszcze bajkę o krasnoludku, który się zgubił w lesie i uratowały go dziewczynki. To oczywiście bajka o żółtej rękawiczce. Historia żółtej rękawiczki. Następna historia, jak dziewczynki zostały zaproszone od królowej deszczowej krainy, pojechały do deszczowej krainy i jakie ciekawe przygody tam je spotkały. Jest jeszcze bajka o trudnej przyjaźni psa i kota, które mieszkały w jednym domu. I na koniec bajka, która bardzo mi się podoba, mimo że ja ją napisałam, bajka o dębowym śpiewaku. O takim małym ptaszku, który mieszkał na dębie i nie mógł daleko fruwać, bo miał chore skrzydełko. A ponieważ był niesprawny, niepełnosprawny i nie mógł dobrze uciekać, to polował na niego rudy kot, rudzielec, który mieszkał w pobliżu. Ale bajka się bardzo dobrze kończy. Zachęcam do sięgnięcia po bajeczki babci Mireczki i po te książeczki z fraszkami dla dzieci. Dziękuję za uwagę. Mira Białkowska.